Masz takie chwile, że twoja matka każe ci iść czytać jakieś książki, które w ogóle niczego, znaczy nauczają coś, ale to jest takie strasznie nudne, w ogóle nie ma sensu. Zobaczmy, jak to wygląda. Synku! Synku! Idź się uczyć! Ale co mam się uczy? Ja nie chcę czytać tych głupich książek, niczego mnie nie uczących. Ale masz iść coś przeczytać, bo powiem to twojej nauczycielce. <gasps> Mam czytać takie gówno. Jakąś, jakąś głupią matematykę. No, nie sądzę. Chcę, chciałabym wam pokazać nowy produkt, który możemy przenieść się do innego świata. Ta książka potrafi wszystko. Jest to książka Most do Terabit. Jest to książka Most do Terabit. Tak, ona tak wygląda. I co jest w niej niezwykłego? Podczas czytania możesz czuć się jak w tej książce. Wy to rozumiecie, przenosicie się do innego świata. Jesteście tymi bohaterami. Ja wam to mówię, przetestowałam nawet. Tak, i ja byłem wtedy w e, Terabachi. Terabitchi. Ja wtedy byłem w tym kraju, naprawdę. <laughs> Tak, bardzo bardzo przepraszam. Ale ta książka mnie teraz rozśmieszyła, bo zacząłem czytać jedną stronę i, i tam było bardzo śmiesznego. To tak oddziałuje na nasze, na nasz organizm i musimy, robimy wszystko, co w tej książce, rozumiecie? Przenosimy się do innego świata. Ta książka nawet potrafi latać, patrzcie. Poleciała. I, i, a w dodatku ma pięć miliardów widzów. Czy wy to rozumiecie? Taką książkę możemy zakupić w księgarni Matras i oczywiście Empiku. E, tak, bardzo polecam. Cena takiej książki to y, około, około dwieście tysięcy miesięcznie, więc ja myślę, że jakaś cena taka dobra. Y, ona potrafi wszystko, nawet możecie pieniądze wyczarować. Dziękuję za obejrzenie, polecam do kupienia.